Wiewiórek, odcinek 21. Miła pogawędka. Kiedy wiewiórek wraz z rodzicami wracał ze wspólnego spaceru, słońce już zachodziło za lasem. Jego promienie pięknie oświetlały zielone liście i noski wiewiórek z przyjemnością wdychały zapachy wiosny. Tuż przed swoim domkiem spotkali jeże. Było to bardzo miłe spotkanie, bo przecież nie widzieli się kilka zimowych miesięcy. Wiewiórek miał im wiele do opowiedzenia, ale przede wszystkim trzeba było się teraz umówić na wspólne oglądanie pociągów towarowych i osobowych. Zwierzątka ustaliły, że jutro rano zaczynają obserwacje w terenie. Wiewiórek poszedł więc spać zadowolony, bo wiedział, że od rana czekają na niego wspaniałe atrakcje. Nasz miłośnik pociągów obudził się bardzo wcześnie. Szybciutko wstał ze swojego mięciutkiego łóżeczka i wyjrzał z dziupli.
Ale co to? Żadnych zwierząt tu nie ma. Co teraz? Czyżby przyjaciele zaspali na umówioną godzinę?
Aż tu nagle zauważył, że niedaleko jego dziupli krząta się borsuk Buczek. Wiewiórek pomyślał, że spyta Buczka, czy widział jeże. Zawołał więc z daleka.
Hop, hop, Buczku, chodź tu.
Już idę, odpowiedział Buczek. Co się stało, że tak głośno krzyczysz?
Czy widziałeś może jeżę?
Nie, Nikogo nie widziałem tutaj od nocy.
Odpowiedział Buczek. Co teraz? Umówiłem się wczoraj z nimi, że od samego rana będziemy prowadzić obserwacje w terenie. Muszę teraz wyjść z dziupli i ich poszukać. Miałem taki pomysł, że będę liczył wagony wszystkich pociągów, jakie uda mi się ujrzeć. I to od samego rana.
To ty już umiesz liczyć, wiewiórku? Nie wiedziałem.
Tak, nie wiedziałeś o tym? Liczę świetnie. Szczególnie wtedy, kiedy jestem ciekawy, ile wagonów wiezie pociąg. A wiedziałeś o tym, że towarówki zwane są najdłuższymi pociągami?
Naprawdę? O tym też nie wiedziałem. Nie znam się na pociągach.
Niektóre z nich mają po 130 wagonów. Mogą być nawet tak długie, że musi je ciągnąć 8 lokomotyw.
Nigdy o czymś takim nie słyszałem. Dobrze, szukaj jeży. Ja już muszę się zajmować sprzątaniem mojej norki.
Ach tak, zapomniałem, że ty, borsuku, masz najczystszy domek z wszystkich leśnych zwierząt.
Nie wiem, czy najczystszy, ale na pewno bardzo się staram, żeby nie wchodziły mi tam jakieś owady, bo porządek lubię bardzo. Pewnie tak bardzo, jak ty lubisz swoje pociągi.
To bardzo możliwe.
A teraz wracajmy do swoich zajęć. Widzę, że każdy z nas ma swoje pilne sprawy.
Wiewiórkowi tak miło rozmawiało się z Buczkiem, że zupełnie zapomniał o tym, że niecierpliwił się czekaniem na spóźnialskie jeże. A może one wcale nie były spóźnione, tylko on przyszedł za wcześnie? Ciekawa pogawędka z leśnym sąsiadem poprawiła mu nastrój. Tylko jedno dziwne uczucie zaczęło go niepokoić. Po chwili przypomniał sobie, że przecież nie zjadł śniadania. Chyba dobrze się złożyło, że jeże jeszcze nie przyszły. Nie można zaczynać dnia pełnego przygód z pustym brzuszkiem. A tymczasem pomiędzy drzewami ukazał się wspaniały pomarańczowy skład pociągu pasażerskiego. Wiewiórek bardzo by chciał oglądać go już teraz razem z przyjaciółmi, ale na razie czmychnął ile sił w małych łapkach do swojej dziupli na pyszne śniadanko.